Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka DemonSouls. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam metodę farmienia dusz. Pokażę wam, co trzeba mieć ze sobą, żeby uzyskać jak największą ilość dusz farmionych oraz pokażę wam miejsca, w którym możemy farmić bardzo dużą ilość dusz. Przygotujmy się. Najlepiej jakbyśmy mieli ze sobą srebrne bransolety, które zdobywamy w więzieniu nadziei. Srebrne bransolety są przeznaczone wyłącznie dla postaci żeńskiej. Jeżeli mamy postać męską, możemy pójść zmienić płeć, używając statuetki. Będzie nam również potrzebny pierścień chciwości, który zdobywamy w Górnej Latrii. Dzięki tym dwóm przedmiotom będziemy zdobywać o około 50% więcej dusz. Bez tych przedmiotów również możemy farmić. Będziemy na pewno potrzebowali Władcę Burz oraz łuk, także strzały. Moja postać nie używa łuku, nie mam do tego statystyk, ale zaprezentuję wam, jak to powinno się robić. Potrzebować też będziemy resztki dusz oraz musimy mieć skończony arcykamień Świątynię Burz. Pierwszą lokacją jest ścieżka rytualna, gdzie możemy zacząć farmić. Kolejną, najlepszą lokacją do farmienia dusz jest Las Monolitów.
Założę drugą szansę, ponieważ jestem w formie człowieka i mogę zostać najechany, tak jak to już właśnie się stało. Chwilowo odkładamy farmienie dusz. Czekamy na gracza. Tutaj mamy hienę cmentarną, naszego kupca, którego uwolniliśmy. Łuk. Po co nam łuk i strzały? Jeżeli mamy dosyć rozwiniętą postać pod zręczność, możemy podejść tutaj i strzelać do nekromanty. W ten sposób zabijamy go na dwa strzały, jeżeli posiadamy statystyki odpowiednie do łuku. Resztki dusz możemy rzucać po to, żebyśmy odwracali uwagę nekromanty. W ten sposób zabijamy wszystkich. Dostajemy ponad 5000 dusz.
Wówczas wracamy się, resetujemy i ponownie zabijamy nekromantę. Po zabiciu dostajemy 5000 dusz. Bardzo szybki sposób na farmienie dusz. Tutaj zrezygnował z atakowania. Smoczy miecz jest bardzo dobry na tą lokację, żeby pozbyć się szybko nekromanty. Rzucamy resztkami dusz daleko. Skaczemy, kiedy jest zajęty patrzeniem na naszą przynętę. I dostajemy kolejne 5000 dusz. Trwa to bardzo krótką chwilę. Naprawdę dostajemy solidną porcję dusz, które możemy przeznaczyć na levelowanie postaci albo na zakupy. Ponownie wracamy.
Teraz przeniesiemy się do następnej lokacji, gdzie dostajemy znacznie więcej dusz. W czystej czarnej tendencji dostajemy dodatkowo 100% więcej dusz. Także też jest to korzyść. Załóżmy Władcę Burz. Przenieśmy się do Lasu Monolitów. Tutaj walczyliśmy z arcydemonem, królem burz. W tej chwili zostało 10 płaszczek. Każda daje po 1600 dusz. Także po zabiciu wszystkich otrzymujemy 16 tysięcy oraz chmurne kamienie. Jeżeli chcemy zakląć tarczę na mroczną, która dodatkowo daje nam obronę przed magią, to z płaszczek wypadają właśnie potrzebne materiały. W czystej czarnej tendencji będziemy znacznie więcej dostawać obrażeń, jeżeli nas trafi promień płaszczki.
Ale jeżeli chcemy naprawdę w szybkim tempie wyfarmić dużo dusz na zakupy oraz na podwyższenie poziomu statystyk naszej postaci, naprawdę warto. Ostatni raz. Miecz nam przy tym się też psuje. Farmę aż do momentu, kiedy całkowicie popsuje nam się miecz. Wówczas mniej zadajemy obrażeń. W ten oto sposób zarobiłem w krótkim okresie czasu dosyć pokaźną sumę dusz, ponieważ tutaj 3 razy 16 tysięcy i w poprzedniej lokacji 3 razy po 5 tysięcy. A zajęło to naprawdę niewiele czasu. Wracamy do spójni. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do subowania kanału. Łapki w górę, łapki w dół. Piszcie, zadawajcie pytania, komentujcie. Do następnego odcinka.